Otwieram obrady drugiej sesji Rady Miejskiej w Sztumie. Bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą sesję. Witam pana burmistrza, panią burmistrz. Witam kierowników jednostek organizacyjnych gminy, kierowników wydziałów w gminie, w urzędzie gminy. Witam wszystkich sołtysów, przedstawicieli prasy lokalnej, telewizji malborskiej. Witam wszystkich radnych, pracowników urzędu gminy. Stwierdzam, że na 15-osobowy skład obecnych jest 15, a zatem obrady są prawomocne. Radni wraz z zawiadomieniem otrzymali porządek dzisiejszej sesji. Jest on krótki. Zgłaszam od razu autopoprawkę do porządku obrad. W punkcie trzecim porządku wkradł się błąd pisarski. Proszę Państwa, proszę poprawić. Winno być zatwierdzenie protokołu numer 1 na 2014, a nie jak wpisano 51 łamane na 2014. To tylko ten błąd pisarski. Czy są inne propozycje odnośnie porządku obrad? Ale na wstępie od razu informuję, że w przypadku zgłoszenia jakichś zmian do porządku, ta propozycja musi być przegłosowana i wejdzie wtedy do porządku tylko, gdy za zmianą będzie bezwzględna większość głosów, czyli tak, 8 za. Czy są jakieś propozycje? Nie widzę. W takim razie przystępujemy do realizacji porządku obrad dzisiejszej sesji.
Przy takim rozszerzeniu nie ma nic.
Punkt trzeci. Protokół numer 1 na 2014 z obrad pierwszej sesji Rady Miejskiej z dnia 1 grudnia 2014 roku wyłożony był do wglądu w biurze Rady Miejskiej oraz przesłany na adresy mailowe radnych. Z góry chcę przeprosić nowo wybranych radnych, że nie otrzymali na swoje maile, bo były jakieś problemy, więc nie wiem, tutaj informatyk będzie musiał to rozwiązać, ale pani Czesia, tak jest wyłożone, że można się...
Jest wyłożony protokół i zostanie to uzupełnione.
Tak. Czy w tej chwili ktoś do protokołu chciałby zgłosić jakieś uwagi? Nie widzę. W takim razie protokół z pierwszej sesji Rady Miejskiej poddaję pod głosowanie. Kto za przyjęciem, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że protokół został zatwierdzony jednogłośnie 15 głosami za. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały Rady Miejskiej w sprawie. Punkt pierwszy. Przedstawię projekt uchwały w sprawie powołania stałych komisji Rady Miejskiej w Sztumie.
Uchwała w sprawie powołania stałych komisji Rady Miejskiej w Sztumie. Na podstawie artykułu 21 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Miejska w Sztumie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Powołuje się na okres czteroletniej kadencji w latach 2014-2018 następujące komisje. Punkt pierwszy. Komisja Edukacji, Kultury i Spraw Społecznych w składzie 5 osób. W zakres wchodzą, to znaczy tak, w zakresie oświaty, kultury i sztuki, sportu, turystyki i rekreacji, współpracy z organizacjami pozarządowymi, współpracy z zagranicą, zdrowia i pomocy społecznej oraz przeciwdziałaniu alkoholizmowi i narkomanii. Punkt drugi. Komisja Finansów Publicznych i Rozwoju w składzie 5 osób. W zakresie spraw planowania i realizacji budżetu, przemysłu, handlu, inwestycji i bezrobocia. Punkt trzeci. Komisja Wsi, Gospodarki Komunalnej i Bezpieczeństwa w składzie 5 osób. W zakresie produkcji rolnej, gospodarki gruntami, melioracji gospodarki wodnej, rozwoju infrastruktury, gospodarki komunalnej i mieszkaniowej, ochrony środowiska i planowania przestrzennego, bezpieczeństwa, porządku publicznego. Punkt czwarty. Komisja Statutowo-Regulaminowa w składzie 5 osób w zakresie opiniowania statutów i regulaminu. Punkt piąty. Komisja Rewizyjna w składzie 5 osób w zakresie kontroli i realizacji zadań własnych gminy. Paragraf drugi. Radny może pracować nie więcej niż w dwóch komisjach z wyłączeniem Komisji Statutowo-Regulaminowej. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Otwieram dyskusję. Są jakieś uwagi? Nie widzę. W takim razie projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto za przyjęciem, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Dobrze. Punkt drugi. Zanim przedstawię projekt uchwały w sprawie powołania składów osobowych stałych komisji Rady Miejskiej oraz ich przewodniczących, zgłaszam autopoprawkę do tego projektu uchwały. Proszę punkt piąty, czyli komisja rewizyjną, wpisać jako punkt czwarty. Natomiast komisja statutowo-regulaminowa jako punkt piąty.
Tak, to tylko tak, bo są w skład komisji statutowej wchodzą przewodniczący, dlatego musi być najpierw powołanie wszystkich komisji, a dopiero skład regulaminowy. Tak. Projekt uchwały Rady Miejskiej w Sztumie z dnia 5 grudnia 2014 roku w sprawie powołania składów osobowych stałych komisji Rady Miejskiej w Sztumie oraz przewodniczących komisji. Na podstawie artykułu 21 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym Rada Miejska w Sztumie uchwala co następuje. Paragraf 1. Ustala się następujące składy osobowe stałych komisji Rady Miejskiej w Sztumie na okres kadencji 2014-18. Punkt pierwszy. Komisja Edukacji, Kultury i Spraw Społecznych. Bartosz Mazerski, koprzewodniczący komisji, Tomasz Litwin, Andrzej Murawski, Piotr Ostrowski i Elżbieta Wysocka. Punkt drugi. Komisja Finansów Publicznych i Rozwoju. Pan Andrzej Murawski jako przewodniczący, pan Waldemar Fierek, pan Adam Poćwiardowski, pani Ewa Rzeszotarska i pani Anna Serocka. Przepraszam, że w pierwszej części nie powiedziałem pan, pani. Punkt czwarty. Trzeci. Komisja Wsi, Gospodarki Komunalnej i Bezpieczeństwa. Pan Kazimierz Barański jako przewodniczący, pani Sylwia Monkielewicz, pani Ewa Paduch, pan Adam Poćwiardowski, pan Krzysztof Stelmach. <clears throat> Komisja Rewizyjna. Pan Adam Kaszubski, przewodniczący komisji, pan Bartosz Mazerski, pan Piotr Ostrowski, pani Ewa Paduch i pan Krzysztof Stelmach. I piąte, Komisja Statutowo-Regulaminowa, Czesław Oleksiak jako przewodniczący ustawowo, Bartosz Mazerski, Andrzej Murawski, Kazimierz Barański, Adam Kaszubski. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. I otwieram dyskusję. Zaznaczam, że wcześniej już rozmawiałem z proponowanymi propozycjami odnośnie przewodniczących i wszyscy wyrazili zgodę. Proszę bardzo. Nie ma żadnych zmian. W takim razie projekt uchwały poddaję pod głosowanie. Kto za przyjęciem, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie 15 głosami za. Teraz, proszę Państwa, podczas przerwy, którą za chwilę ogłoszę, będzie posiedzenie Komisji Finansów Publicznych i Rozwoju w celu zaopiniowania projektów uchwał będących przedmiotem dalszych obrad sesji. Po przerwie będziemy kontynuowali nasze posiedzenie. Więc zapraszam tak, do gabinetu pani burmistrz. Tak? Zapraszam do gabinetu. Komisję Finansów zapraszam. A pozostałych proszę.
Na kanał. Na kanał.
To znaczy, bardzo
Udostępnienie.